Praca leśniczego to taka praca, ona nie jest monotonna, ona się zmienia ze względu na porę roku. Ten właśnie czas, czyli luty, to już takie przygotowania do zbliżającej się kampanii odnowieniowej, czyli prowadzenia w tym roku nowych nasadzeń. Dzisiaj będziemy sprawdzali wykonywanie grodzeń przez firmę zewnętrzną, które tych grodzeń, które będą mechanicznie zabezpieczały nowe uprawy dębowe. Mieszkańcy Grudziądza bardzo chętnie skorzystają z naszego lasu, spacerując, biegając, jeżdżąc rowerami, zobaczymy, jaka jest czystość lasu pod względem śmieci po weekendzie, bo w weekend najczęściej tych śmieci przybywa. Nie chodzi o to, że leżą te śmieci gdzieś tam w lesie, są takie przypadki, ale po prostu jak wygląda sytuacja w śmietnikach i też w takim naszym miejscu e, szczytnym, tak jak właśnie dojeżdżamy do niego, czyli głównego ronda e, przy rondzie Popiełuszki, gdzie jest miejsce wypoczynku i rekreacji i wiele, wielu mieszkańców z niego korzysta. A w tym roku, w ubiegłym roku, przepraszam, e, stworzyliśmy nowe miejsca tu właśnie wypoczynku, jest to świeże, a w tym roku będziemy dalej realizować rozbudowę tego miejsca. Grzegorz, panowie, śmieci wybierzcie z pojemników i wokoło tego całego miejsca postoju. Jest duży problem co roku, chociaż w ostatnich latach to się polepsza. Mieszkańcy są wrażliwi na to, też stworzyliśmy więcej miejsc, gdzie można wyrzucać te odpady, no ale niekiedy nie wszyscy stosują się do tego, aby przynieść jakieś pozostałości po spacerze w lesie do śmietnika. Tych śmietników nawet na szlakach takich w naszym lesie są, są po prostu te śmietniki rozstawione, gdzie można te śmieci wyrzucić. No rocznie zbieramy około dwanaście ton odpadów z samego lasu. Corocznie prowadzimy inwentaryzację zwierząt. Są to różne metody, chociażby obserwacji, czy też pędzeń próbnych. Polega to na tym, że wybieramy, wybieramy daną powierzchnię i przechodzimy delikatnie płosząc zwierzynę i wtedy ją liczymy. Na podstawie tego szacujemy, ile jest sztuk danej, danego gatunku, ale najlepszym moim zdaniem elementem jest takim sposobem liczenie przy paśnikach. Wtedy wkładamy, wkładamy świeżą karmę przy paśnikach i po kilku godzinach objeżdżamy, sprawdzamy, ile jest danieli. W tym roku odnawiamy grodzenie mrowisk przed dzikami. Mrówki to pożyteczne owady w naszym lesie. Zabezpieczamy je właśnie ogrodzeniami, tak aby dziki nie ingerowały za bardzo w mrowiska. Jest takich mrowisk naprawdę dużo w naszym lesie. Większość z nich jest zabezpieczona e, odpowiednio, ale niekiedy takie grodzenia się po prostu z biegiem czasu rozpadają, więc odnawiamy. Zlikwidowaliśmy tutaj stare, stare grodzenie, no i dzisiaj powstanie nowe.
Znajdujemy się w oddziale dziesiątym B Lasów Komunalnych. Tutaj pod koniec ubiegłego roku została przeprowadzona rębnia trzecia, która polega na tym, aby prowadzić do przebudowy drzewostanu. Drzewostanu, który osiągnął wiek rębności. W tym przypadku wycięliśmy gniazda, trzy gniazda o łącznej powierzchni około hektar dwadzieścia, w której będzie wprowadzane, w te gniazda będzie wprowadzony dąb bezszypułkowy. Tutaj te dęby będą te gniazda grodzone, tak jak widać, jest to początek fazy budowania grodzenia przy zastosowaniu słupków dębowych z podszytu i na to będzie nabijana siatka po to, aby ograniczyć dostęp danieli, które bardzo chętnie zgryzają dęby. Gdybyśmy to zostawili bez grodzenia, to te dęby by nie wyszły, nie wyrosły, daniele by wszystko obgryzły. Gdy te dęby osiągną wysokość około trzech, czterech, pięciu metrów, czyli tak mówiąc żargonem leśnym, wyjdą spod pyska zwierzyny, ten płot zostanie zdemontowany. Wiek rębności to taki etap, czas osiągnięty, czas hodowlany danego drzewostanu, który hodowali poprzedni leśnicy. Cofając się nawet sto lat temu i zaczęli hodowlę tego drzewostanu i kolejne pokolenia tych leśników hodowały ten drzewostan aż do czasu, powiedzmy, kiedy ja jestem, ten wiek został osiągnięty około stu dwudziestu lat, czyli osiągnięty ten cel hodowlany. Wtedy jest najlepszy moment, aby pozyskać surowiec, póki on jeszcze jest dobrej jakości, bo sosna w wieku około stu czterdziestu do stu sześćdziesięciu lat zaczyna obumierać, wydziela się zgnilizna. Naturalnie ta sosna obumiera, po prostu tracilibyśmy bardzo cenny sortyment. Drewno w życiu codziennym jest potrzebne nam w kilkudziesięciu tysiącach zastosowaniach. Jesteśmy w miejscu, o którym wspomniałem wcześniej, jest to odłownia dla danieli, zbudowana razem z Nadleśnictwem Dąbrowa kilka lat temu i tutaj właśnie prowadzimy coroczny odłów danieli, które później złapane trafiają e, transportem w takich skrzyniach specjalnych e, do właśnie nadleśnictwa. E, W ten sposób redukujemy populację zwierzyny i to jest jeden ze sposobów, bo wcześniej omawiałem ten, który, żeby wyprowadzać zwierzynę e, sposobem dokarmiania właśnie poza granicę miasta Grudziądza, czyli na teren gminy Grudziądz, tam, gdzie jest mniej zabudowań i zwierzyna ma więcej spokoju, czy też nawet bazy żerowej. To, żeby właśnie prowadzić dobrze odłów, stosujemy chociażby w tym miejscu fotopułapkę, która nam rejestruje, co się dzieje na odłowni, jakie zwierzyna przychodzi, ile przychodzi, o której godzinie, czy też czasem wilki nie przychodzą, bo szczerze mówiąc były takie przypadki, że z leśnictwa tutaj ościennego od kolegi leśniczego zapędzały się wilki w nasze lasy komunalne. Ten sprzęt jest nowoczesny, jest to fotopułapka wyposażona w G P S. Na bieżąco nam wysyła zdjęcia czy też filmy. W przypadku, gdy zostanie skradziona, od razu wiemy, gdzie ta fotopułapka się udaje. Także proszę nie kusić się na przywłaszczenie sobie tego urządzenia. Znajdujemy się właśnie już w centrum odłowni, gdzie jest wyłożona karma. W postaci wcześniej była to pietruszka, marchew, buraki, jeszcze pozostały kasztany, też jest siano, tak aby zachęcić zwierzynę, żeby tu wchodziła. Kiedy ona wejdzie właśnie w te grodzenie, zostaje zamykana brama i w ten sposób zwierzęta są jakby zamknięte. I wtedy przyjeżdżamy, prowadzimy już cały odłów, czy przeganiamy zwierzynę do rękawa na końcu. Zaraz tam podejdziemy, pokażę go. Jest zamykana cała zapadnia, a później jest zwierzyna segregowana bezpiecznie, ma małą przestrzeń, nie rani się, jest spokojna, bo jest ciemnia i później jest przekładana do klatek, które też są ciasne, tak żeby się nie raniła. Nie zanotowaliśmy też żadnych takich upadków, ani też poważniejszych ran. Zwierzyna bezpiecznie trafia do Nadleśnictwa Dąbrowa. Cały proces tego odłowu, kiedy go zaczęliśmy, z każdym rokiem nas uczył. Na początku łapaliśmy po dwie sztuki, trzy sztuki, pięć sztuk, ale ostatnie lata dały o wiele lepszy rezultat po wprowadzeniu pewnych zmian technicznych. I sukces jest taki, że łapiemy około pięćdziesięciu sztuk. Ten rok jest tak naprawdę słaby, ze względu, że jest słaba zima, zwierzyna niechętnie wchodzi do grodzenia, ze względu, że ma pokarm dostępny naturalnie. W tym momencie, kiedy ten, zwrócimy uwagę, to grodzenie się zmniejsza, tak aby zmniejszyć ten korytarz i przestrzeń poruszenia się zwierzyny, żeby ona docelowo weszła w ten oto rękaw. Kiedy już wejdzie w ten rękaw, no moje polecenie, pracownik zamyka właśnie tą zapadnię i zwierzyna już jest zamknięta w takim oto drewnianym rękawie. Też maskowanie ma tu znaczenie, że są świerki, zwierzyna wtedy jest spokojniejsza i na końcu jest przeganiana właśnie do klatek, które są na końcu i pojedynczo opakowane do poszczególnej klatki i transportowane do Dąbrowy. Znajdujemy się przy lizawce, czyli takim urządzeniu łowieckim, które ma dostarczać e, bardzo potrzebną sól zwierzynie leśnej. Uzupełniamy po prostu braki, szczególnie są to specjalne e, mieszanki z różnymi mikroelementami, chociażby nawet z selenem, gdzie e, polepsza samopoczucie, te związki polepszają samopoczucie zwierzynie, czy przy budowie kośćca, czy też mięśni. I uzupełniamy w jednej z, z lizawek na terenie naszego lasu. E, naturalnych warunków, no nie, zwierzyna nie pobierze soli. Nie ma gdzie, niekiedy można było zaobserwować, że zwierzyna e, wychodziła na Ulice, czy przy ulicach, kiedy była sypana sól w celu przy procesie odśnieżania przez drogowców, wtedy zwierzyna wychodziła na, przy asfalcie i pobierała tą karmę. Niekiedy niestety media wypaczały ten wizerunek, mówiąc, że leśnicy czy myśliwi nie dokarmiają zwierzyny, a to chodziło po prostu o to, że tam była łatwa, szybko dostępna sól. E, obecnie my, leśnicy, myśliwi, stawiamy bardzo mocno na dużą ilość lizawek w terenie. Na terenie lasów komunalnych znajduje się około dwudziestu lizawek. Na terenie miasta znajduje się wiele pomników przyrody, ale też są pomniki przyrody, które są w lesie grudziądzkim. I z tej racji właśnie też odnawiamy ogrodzenia pomników przyrody. Tu mamy na przykładzie dęba. Piękny, dorodny dąb. A taka, żeby ograniczyć tą strefę jakiejkolwiek ingerencji ludzkiej w te miejsce, ale też spowodować tym ogrodzeniem ciekawość grudziądzan, co tu takiego się znajduje i mogą podziwiać ten piękny okaz w postaci dęba. No jak widać, praca w lesie zimą ma różny rozmiar i dużo się dzieje. Też zależy od danego dnia, tu nie ma monotonii, każdy z nas się angażuje w pełni, w zależności czy jest śnieg, czy jest zimno, czy też właśnie już przyszła odwilż, dobieramy pracę, tak żeby powodować, aby nasz las był piękniejszy, odporniejszy na różnego rodzaju czynniki, ale też stworzyć lepsze miejsce wypoczynku dla Grudziądzan, bo las, las komunalny to ich, ich skarb. Zachęcam Państwa do obserwacji naszych mediów społecznościowych na YouTubie, Facebooku i też naszej strony, a też zaglądajcie na Instagram.